Więc cóż, no obiecałem to obiecałem. Siema, z tej strony skan dwadzieścia osiem. Dzisiaj nagrywamy Brawl Stars. Więc wszystkie zmiany, nie? Jest nowa postać, Jacky.
Time to go to work.
I dzisiaj się o nią prosimy. Jest oczywiście też nowa postać. To nie nowa postać, tylko nowy styl Daryla. Tak się prezentuje, wygląda o wiele lepiej. Jeszcze to, to pióro kruka w niego wbite, po prostu piękne. Coś się jeszcze zmieniło? Chyba nie. I na koniec openingu jest darmowa mega skrzynka. Więc zobaczymy, może coś dropniemy. Jest jeszcze ten skin maskotki. Ale dobra, bez zbędnego przedłużania i lecimy. Pierwsza skrzynka. Jak zwykle nic. O, punkty do Daryla, fajnie. Druga. dwanaście monet. cztery punkty do Barleya. I sześć do Rosy. Kurde, nic nie leci, no. trzydzieści sześć, osiem. szesnaście, siedem, sześćdziesiąt. O, niech coś poleci. Leciu, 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 leciu. Leciu, leciu, leciu. Coś nic nie leci. Fart nas opuścił. Leciu, leciu, leciu. Leciu, leciu, leciu. Leciu, leciu, leciu. Leciu, leciu, leciu. O, dobra. Można zakończyć opening. Mamy Jacky, jesteśmy weseli. Dziękuję, dobranoc. <laughs> Nie no, żartuję. Mamy jeszcze dwie skrzynki. Więc duża skrzyneczka. By były dwie, gdybym nie był największą pierdołą i nie otworzył tamtej. Ale dobra, dzisiaj mamy Jacky.
I'll fix this situation.
Więc fajnie. Mam to na kamerze. Fajnie wszystko. Ale jeszcze darmowy megabox. Me nic nie będzie, bo jest pięć. Ale za to jest osiem tych. O! Co to? Aleja do przodu. Oj, są te gadżety. Ale najpierw przetestujmy Jacky. Wypróbujmy ją dokładnie, no bo nie wiemy, do czego ona jest zdolna.
Out of my way, jabroni!
O, tak działa. Piu! O, przyciąga.
Chills, yeah!
Dobra. Wiemy, co ona robi. Jestem chyba już którymś youtuberem, który ma Jacky. Fajnie. Zobaczymy ją sobie w lobby.
<laughs> You look my way, jabroni!
Więc co? Jestem bardzo ciekawy, ile osób ją będzie miało.
<laughs> Widzicie ten nasz team? Widzicie nasz team? Same Jacky. Hop, ha, hop, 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 hop. Team Jacky do boju! Piu, piu, piu. <laughs> O Boże, to jest genialne. Piu, piu, piu. Ej, ty Broka mamy na trzy hity, więc spoko. Piu, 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 piu. Piu, piu, piu. Piu. <laughs>
I'm wicked good.
Widzicie to? Szkoda, że żadnej legendy. Ale trzynaście skrzynek otworzyłem i było warto. Muszę powiedzieć, że opening się udał. Bym się bardzo zawiódł, ale się nie zawiodłem. To się kameruje, kameruje! Jakby coś nie nagrywało, to ja bym sobie nigdy nie wybaczył.
I got plenty more where that came from. This is one wicked ripper.
Taś, taś! Więc co? Dlatego zawsze się zbiera skrzynki, jak był Brawl Talk. O Boże, ona ma już ulta przygotowanego. Taś, taś! Taś, taś!
Come to Jackie and get some snacky.
Za chwilę robimy wszystkie tryby, zobaczymy ile, ile osób będzie miało Jacky. Chwilowo mamy znalezione dwie osoby. Jedna z Rosji chyba.
You dirty
Tap, tap, tap. <laughs> O Boże. To Jacky to robi zniszczenie po prostu konkreto.
moron.
Na pewno chyba Korina, chociaż nie wiem, live'a jego nie zdążyłem obejrzeć.
Time to go to work.
Ale dobra, jest super. Widzicie nasz team? <laughs>
Jacked up Jackie does it again.
O, piękne. Ma. O, chyba jeszcze dzisiaj skrzynkę jedną otworzymy.
I'll fix this.
Dwie skrzynki. O, punkty do Jacky. O Boże, dobra. Teraz zbiorę klejnotów. Boże, jak będzie sześć Jacky, no to będę bekę cisnął do końca swojego życia. <laughs>
I'll fix this situation.
Widzicie to? Hop, zasa, hop, zasa. Jep, jep, jep. Przepraszam za przekleństwo. Ale piękny. <laughs> Piu, piu, piu.
How you like this?
I piu, piu, piu.
I'm wicked good.
Dobra, więc piu. Mamy to.
O Boże, piękne. O nie, ulta zmarnowałem. Ale piękne, piękne.
Hey, leave me alone.
Leave me alone. Krrr. O nie, to miśki przyciąga. Jest niedobrze, jest niedobrze. Ale będzie dobrze.
Leave me alone.
O, no nie, zabili nas.
And also,
Chwilę ja się skupiłem na walce, a nie na zbieraniu.
let's go kick some.
Dobra, mamy, mamy, mamy to. We have this, we have a, have a, have a fight. Have a, have a, have a, boom, boom. O nie, umarłem. Jacky, uciekaj na swoim młocie hydraulicznym.
And
O Boże, piękne. <laughs> Jaka syn... O, gwiazda gry, fajnie.
this is one wicked ripper.
O, w ogóle ona ma śrubkę na hełmie.
Let's go kick some.
W ogóle możemy sobie poulepszać Tika, ale chyba sobie zbieramy na gadżet. Więc teraz zadyma. Jak teraz módlmy o sześć Jackich. To będzie piękne, jak będzie. No, znowu trzy Jacky.
Out of my way, jabroni. Moron.
Ale jaki ona damage zadaje. Dobra, YOLO!
Moron.
O nie!
And, and, and also,
No! Nie mam tego, nie mamy, albo mamy, albo nie mamy, albo mamy.
out of my way, jabroni.
To to mi megisto.
So stick a dime and you gotta work. Hey, leave me alone.
Czekaj. Więc co, zrobiliśmy?
I'm wicked good.
Uuu. Całe siedemdziesiąt i kolejna skrzyneczka, moi drodzy.
Kick some.
Mhm, o ja. I tutaj epic, nie takie mint food.
W ogóle to są piłeczki. O znajomi. Jakby co, przyjmuję powyżej tysiąca. Chwila. Niech wiedzą, niech zazdroszczą. Niech wiedzą, niech zazdroszczą. I co, teraz lecimy solo. O Boże, będę liczyć, ile zobaczyłem dzisiaj Jacky. To było za dużo.
Out of my way, jabroni!
Za chwilę sobie jeszcze Darylem zagramy. Więc hopla, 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 hopla. Taki YouTube'owy fart jest zawsze u YouTuberów.
You little moron!
Hopla.
Come to Jackie and get some Becky!
Chodź tu, mój drogi. Nie będziesz przed Jacky uciekać.
Yeah!
I pyk. O, to co, czas na furię Jacky? Ho, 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 czas na ból tyłka.
Hey, Knucklehead, come over here!
O kurde. A. Ho, ho, ho. Jacky jest niepokonana. Niepokonana Jacky.
Jack's up, again!
Jacky niepokonana. A. Piękne.
Let's go kick some!
To co, teraz jeszcze Darylem szybko lecimy? Bo chcę zobaczyć, jak się nim gra głównie w tej nowej postaci. Tylko przydałoby mu się głos dorobić. Ale fajnie on w biegu wygląda. Bez kitu on mi się podoba teraz. Nie. O! Kofor mi nyga. No, mogłem Jacky wziąć. <laughs> By mi nikt nie podtopił. Fajnie wygląda w klubeczki. Yep.
Daryl, Daryl. Piąte miejsce, dobra, dalej lecimy Jacky. Bo odcinek nie może trwać zaledwie dwanaście minut, jeszcze osiem minut. A jeżeli przyszliście zobaczyć tylko opening, no to już spadajcie.
Out of my way!
No Boże, nie ten guzik.
I'll fix this situation. Let's go kick some.
Chwila, są jeszcze jakieś fajne.